Dziwne. A wy słyszycie? Niedaradka? Nie, ty nie słyszysz.
Nie.
Kończę, daj mi 6 minut.
Kuźwa mać, 6 minut. Wiesz co ja mogę przez 6 minut zrobić?
Mamy dzisiaj taki krótki. Wiem, twoja żona mi opowiadała.
Przynajmniej dwójkę dzieci.
<laughs>
No, jakoś nie, z jakiegoś powodu nie przesyłamy dźwięk na mikser z laptopa. To nie jest nam dzisiaj potrzebne do niczego. Jakbyśmy mieli rozmowę z jakimś super specem znowu, to byłby problem, a tak to nie.
Teraz mamy z takim specem. <laughs> O, dzień dobry, Niedaradku. Słuchaj. Problem jest taki, że chciałem do ciebie zadzwonić, żeby się spytać, czy się wyspałeś dzisiaj, ale coś nie działa mi dźwięk, więc ani ciebie nie słyszę, ani siebie nie słyszę, ani nic nie słyszę i nie ma niczego. Więc... Dobra, kończymy to.
Nie komentuję.
Myślę, że jest 11 minut rozgrzewki.
Myślę, że liczba mnoga w wyrazie rozwaliliśmy jest absolutnym nadużyciem.
Klimę wyłącz i nagrywamy.
Dobrze.
Ja wyłączę telefon oraz nową płytę, nowy kawałek Taylor Swift, który naprawdę jest słaby, aż mi jest wstyd za nią.
Wyłączył się? To jest kwestia gustu, że on jest słaby, bo dla mnie wszystkie kawałki są słabe.
Taylor Swift?
Tak.
Czy w ogóle wszystkie? A wszystkie
Wszystkie... Cała muzyka jest do dupy.
teraz chcesz powiedzieć, że tak chcesz jakby takie wyznanie. Znam wszystkie piosenki Taylor Swift <laughs> i wszystkie są do dupy.
Wszystkie, które słyszałem, żadna mnie nie zainteresowała.
Radziu, nie dzwoniliśmy do ciebie ostatecznie, bo się nie udało. No dobra, następnym razem będziesz miał swoją szansę. Łap, łap. <laughs> Chodziło tylko o to, żeby przenieść ludzi od ciebie do nas.
Z gwiazdorzy. <laughs> Czy nie brakuje nam jakiejś karawki na stole? Mówiłem, że Izdin zajebał wazon i go już nie zobaczymy.
<laughs> Kto to jest ten Stream Elements?
Podcast.
Bo przed chwilą przeklinał ten Stream Elements.
Aha, nie, że to jest dzban od moderacji.
Podcast Polsat Games, 10 tysięcy ludzi ogląda.
O, a co prezentują?
League of Legends, e-sport, no.
O, dobrze.
Czy powiedziałem League of Legends?
Myślałem, że Tadek gra w PUBG.
Jest szansa, żeby wasz podcast pojawił się na Spotify albo Podbean? Tak, jest taka szansa. Jeżeli sponsor naszego podcastu zażyczy sobie, żebyśmy byli na Spotify, to będziemy. Jak nie, to tylko na Lectonie.
No.
A nie mamy sponsora. <laughs> Chcę się przygotować na ten hejt w komentarzach. Czasami po odcinku mam tak, że wydaje mi się, że bardzo dużo głupot powiedziałem.
Mhm.
Więc zbieram się tak w sobie i słucham tego jeszcze raz i mówię, nie, dobra, jest okej, nie jest tak źle, za to mnie pojadą za to, za to, ale się obronię, więc spoko, nie ma problemu, to sobie oglądam.
Mhm.
A później już nie oglądam. No nie czytasz maili ode mnie?
Ja nie czytam maili w ogóle.
A.
No nie, żartuj, no proszę cię. Jeszcze brakuje tego twojego dresika z tym zielonym. Do kompletu.
Nie no, wezmę go sobie tak to tutaj obok, nie? Ale dzisiejszym sponsorem odcinka jest Zelmer.
Zelmer? Ile ci zapłacił, kurde? No błagam cię, stary, to czajnik, jak to wygląda?
Tylko Zelmer.
No przecież sięgnęliśmy poziomu, to już jest...
<laughs>
To już, no błagam cię poważnie.
O, tak musi być. Ej, umówiłem się na naprawdę grube pieniądze z tym Zelmerem.
A to nie możesz położyć pod stołem?
To jest ich najnowszy, ekskluzywny czajnik autonomiczny. Tylko go odpalasz, on sam gotuje po prostu wodę. <laughs> To jest model Tesla
Zupełna nowość. Co tam jakieś Apple? <laughs>
elektryczny, jak Tesla, nie? <laughs> Jakby to jest nowość.
O, ja pierniczę.
No i wykorzystuje AI. W momencie, jak woda osiągnie 100 stopni, potrafi się sam wyłączyć. Kupujcie. Tylko przy jarock.pl/
<laughs> Zelmer.
Dobra, to ty czy.
Czekaj, czekaj, bo miałem coś specjalnego.
Szkołę miałeś specjalnie.
Książę Harry to jest ważne chyba.
Nie wiem.
Bo tam jest dwóch księciów.
Książę Filip, Harry, William, Karol i książę Egiptu. Tyle mówi Google.
Rock, a tam pierdzielisz głupoty. No mówię ci, że to jest opinia, nie ma czegoś takiego. To jest, wiesz, okazja do żartu.
A co znowu powiedziałeś?
No ja mówię, że jeżeli facet spędzał fryzjera więcej czasu niż kobieta, no to nie do końca to jest
Jakie?
męskie. Tak sobie myślę, nie? Że to pielęgnacja samego siebie nie jest czynnością taką, która wyróżnia mężczyzn, prawdziwych mężczyzn, którzy nie golą brody nie dlatego, że taka jest moda, tylko dlatego, że im się nie chce, że mają wywalone i że jak będą rano wstawać, żeby ciąć następne drewno, to po prostu będzie cieplej na mrozie, nie? W lesie. Tak.
Czy ty chociaż minimalnie spełniasz jakieś takie wymogi, które stawiasz jakby męskości?
To nie w tym rzecz!
No nie, jakby serio. <laughs> To... Prawdziwy mężczyzna to goli się siekierą raz na 4 lata.
Przepraszam bardzo, ja...
Je tylko śnieg i przepija i połyka kamienie w całości i głosuje na PiS.
Tak właśnie powinno być, tak powinno być.
O Boże. Co to, jak ktoś chce siedzieć sobie, wiesz, u fryzjera 4 godziny.
Ej, no co...
Co ty tutaj jakąś mu męskość odbierasz?
A co, nie można się z tego pośmiać? Ja...
Można, z wszystkiego można się pośmiać, tylko że podstawa jakby, wiesz, takiego śmiania się z czegoś, to jest to, żeby to było śmieszne.
No i co też właśnie, czy nie? Ej, było śmieszne, ja się uśmiałem. Więc jakby ktoś chciał, to ja to chętnie skorzystamy z państwa rad. One ostatnio się bardzo skuteczne przydarzały, bardzo były skuteczne.
Tak. Zapraszamy na grupę. Tam jest tylko opłata wejściowa 2 zł. A to niewiele jak na taki content.
Tak jest.
Rock możecie w interakcję z Rockiem wejść, na przykład może was zbanować. <laughs> Zelmer, najczystsza woda z czajnika.
Nie wiem jak twoja, ale moja jest żółta na maksa.
Ale to może być wina tej...
To nie wypluwaj z powrotem. Dobra, tutaj też mam taki, ale mam bardzo króciutki ten wstęp.
Chcesz powiedzieć, że pluję żółcią w wolnych chwilach? E?
Ulewać się tej żółci tyle. Takiego zgrywasz misia dobrego w internecie. A tutaj po prostu.
Tak jest, ale ty mnie poznałeś lepiej i znasz rzeczywistość.
Oj, zam, oj. Tyle nocy wspólnych w San Francisco. O, jak ja cię słabo słyszę, czekaj chwilę.
Ja ciebie słyszę dobrze, znaczy siebie słyszę dobrze. Bez sensu, bez sensu.
Maćku? Maćku?
Dzień dobry, Romanie.
Nie no, Maciek już jest na tym.
A, cześć. Myślałem, że Borys do mnie mówi w sposób zabawny. A ty nie masz tam jakiegoś światła, które mógłbyś sobie włączyć na twarz?
Lampkę mam.
No, mam, ale czekajcie, zaraz to sprawdzę. <clears throat> Ale jest chujowe.
Aha, to takie. <laughs> No.
No nie, nic to nie zmienia, to jest taka lampka do grzania kota.
Powiedz mi jeszcze parę zdań normalnych.
No, piękna pogoda, nic dzisiaj nie zrobiłem. Bardzo mi smutno z tego powodu. Marnuję życie. No ale wolałbym... No ale gadamy.
Nieprawda.
To jakiś plus.
Możesz powiedzieć, że się przygotowywałeś mentalnie do programu.
No to mógłbym sobie tak powiedzieć, ale to
Remigiusz?
Ja mam...
nieprawda. Bo ja mam...
Borys mówi, żebyś powiedział jeszcze coś tam. Coś.
Dobra, bo ja tu mam lotnisko, więc słychać u mnie samoloty. <clears throat> Mam otwarte okno, bo jest piękna pogoda. A ja siedzę. No ale mam napisać kawałek kodu, ale mi się nie chce. Kurczę, trochę mnie to wszystko rozbraja. Czekajcie, zamknę okno, bo te dzieciaki strasznie się tu drą u mnie.
A to u ciebie, ja myślałem, że to u nas. <laughs> Na czacie.
Nie, to u mnie.
Ponoć wyciekł odcinek Gry o Tron. Oglądałeś ten godzinę 20?
O nie, u mnie się nie mówi, nie rozmawiamy o tym.
Kto?
No my w ogóle na streamie się nie rozmawia, bo to prowokuje ludzi do spoilerów.
Dlaczego? A ja oglądałem.
Kurde, zaraz dostaniesz bana.
Ale to już jest... Ile czasu trzeba... Tydzień już minął.
Nieważne, ludziom trzeba dać, wiesz, musimy być wyrozumiali, nie każdy ma tyle czasu, niektórzy na przykład wbijają o 6 rano na fabryce i wracają o 12, nie? Nie rozmawiam.
Ale ja mówię o odcinku z zeszłego tygodnia.
Nieważne, do końca sezonu.
To co oni pracują po 24 godziny?
Różni są ludzie, trzeba mieć szacunek.
Nie, uważam, że to jest przesadzone jest martwienie się o spoiler.
Dobra, ja nie oglądałem, okej?
No to wiesz, że zginął.
Fuck's sake.
Już. Co? Ktoś zginął w Grze o Tron?
Dobra, lecimy. To jest twój... Ty zaczynasz, teraz ja ci będę, kurde.
Co mi tu będziesz?
Będę ci właził i będę mówił przez większość czasu. No dobra, to nie ma dla mnie problemu.
No to super. No to dobra, to jeszcze to sobie bo ja tak rzuciłem z myślą, że to jest niemożliwe u ciebie, ale nie pomyślałem o tych porach, bo wieczór, no to wiadomo, że ty masz, kąpiesz córkę
Tak, streamuję. No.
z księdzem.
Skąpię księdza i czasem córka się załapie.
<laughs> Liczysz księdzu guziki w sutanie.
Ej, słuchajcie. Kurde, broda mi teraz przyciąga mi mikrofon brodę.
Jak to? No to od czego to jest?
Mam zbyt...
Dotykaj się tego.
Nie.
Tak, ty mnie, ja tutaj, ja ten.
Abba, ojcze.
Ja myślę, że to gorsze. Jezu, pozdrawiamy was też na live, bo będziemy kończyli też.
Tak, i kończymy. No ja kończę, już zamykam, bo ja też się spieszę na maksa.
No.
Muszę córkę wykąpać.
Musisz zrobić córkę.
<laughs>